Pan Bóg zaprosił Eliasza na spotkanie, ale w bardzo charakterystyczny sposób. Oto powiedział: wyjdź przed grotę i oczekuj. I oczywiście doszło do napełnienia Eliasza Duchem Świętym. Pan Bóg nie chce, żebyśmy zbyt długo trwali w naszej grocie, to znaczy w takim miejscu, gdzie głęboko rozważamy za i przeciw nasze trudności, nasze problemy. Pan Bóg chce, żebyśmy wyszli, żebyśmy wychodząc pokazali Mu, że chcemy się poddać pod Jego panowanie. No przecież tak zrobił ojciec chłopca opętanego. Panie, zaradź niedowiarstwu mojemu. Bartymeusz wreszcie krzyknął z głębi swojego istnienia: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Bardzo wiele postaci biblijnych po prostu w pewnym momencie wyszło i poddało się pod panowanie Pana Boga. Maria Magdalena, która do jakiegoś czasu płakała, a potem ruszyła w stronę światła. Panie Jezu Chryste, prosimy Cię, pozwól nam wychodzić w Twoją stronę, bo Ty już tam jesteś i czekasz na nas.